Dom Zielona Kraina to miejsce prowadzone przez doświadczoną pielęgniarkę i wykwalifikowany zespół terapeutyczny. Położony w zielonej części Białołęki, oferuje opiekę dla dorosłych, samotnych, przewlekle chorych i niepełnosprawnych. Placówka jest dobrze skomunikowana i zapewnia komfortowe warunki pobytu. Zapraszamy na pobyty krótko- i długoterminowe. Dysponujemy pokojami jedno-, dwu- i trzyosobowymi, wszystkie z łazienkami. Oferujemy całodobową opiekę pielęgniarską, systematyczną opiekę lekarza internisty, codzienną terapię zajęciową i rehabilitacyjną. Zapewniamy 5 posiłków dziennie, uwzględniając zalecenia dietetyczne oraz napoje i przekąski bez ograniczeń. Nasz zespół terapeutyczny ustala indywidualne metody opieki i pielęgnacji mieszkańców. Organizujemy wyjścia, rozrywki kulturalne, celebrowanie świąt i uroczystości osobistych. Odwiedziny bliskich są bez ograniczeń, co wspiera potrzeby społeczne i emocjonalne mieszkańców. Dysponujemy pokojami gościnnymi dla rodzin, które mogą odpocząć od miejskiego zgiełku. Oferujemy także posługę duszpasterską i miejsce kultu religijnego. Indywidualne podejście do każdego mieszkańca zapewnia poczucie bezpieczeństwa i rodzinną atmosferę. Nasza placówka jest w pełni dostosowana do potrzeb osób niepełnosprawnych, oferując brak barier architektonicznych i pełne wsparcie medyczne.